Siemaneczko, właśnie wróciłam z siłowni. Widzieliście, jak robię RDL-a z 24 kg. Ja widziałam, w ogóle tak, mam pierwszy dzień okresu, nie, kłamię was, mam drugi dzień okresu. Bardzo mnie boli, ledwo patrzę na oczy, cały czas mam mdłości, wiem, świetny moment na pójście na siłownię i ja zazwyczaj jak mam okres, nie idę na siłownię. Staram się sobie tak ułożyć treningi, żebym pierwszy, drugi, trzeci dzień w ogóle bez treningu. No, bo jest to dla mnie bardzo niekomfortowe i właśnie tu jakieś mdłości, tu osłabienie, jakieś takie zawroty głowy, więc to po prostu nie jest bezpieczne dla mnie. No ale dzisiaj bardzo wyjątkowo, bo dzisiaj jest czwartek, jak ja to nagrywam, a w piątek, czyli jutro, jadę właśnie do rodziny, tak jak Wam mówiłam, i to jest powiązane z weselem i zabieram jeszcze ze sobą grupę ludzi z Wrocławia, no żeby ich tam przenocować po prostu, no bo wszyscy żebyśmy razem na to wesele pojechali, więc będę w roli gospodarza. Nie lubię być w roli gospodarza, w sensie stresuje mnie to. Co za tym idzie, sporo rzeczy do ogarnięcia, więc powiedziałam sobie, dobra, czwartek, piątek muszę iść na siłownię. A więc rozdzieliłam sobie ten mój po prostu full body workout na pół, że jednego dnia robię dół, jednego dnia robię górę. No i jutro rano też idę na siłownię i mam nadzieję, że na tym wyjeździe, bo on będzie tygodniowy, też uda mi się pochodzić na siłownię. Mam nadzieję, że mi, no na pewno tam gdzieś w okolicy będzie jakaś siłownia, która będzie honorować multisporta. Na dzisiaj mam siedzenie w domu i montowanie. Zrobię sobie jedzenie, wezmę prysznic. Dzień dobry. Bardzo mocno świeci słońce i ja <clears throat> w związku z tym nie za wiele widzę w podglądzie. Jak widzicie, mam tejpy na czole. Zrobiłam to sama, mówiłam Wam jakiś czas temu, ale dla widzów, którzy przegapili, ja dopiero wstałam, słuchajcie. Więc wyglądam, jak wyglądam. Dla widzów, którzy przegapili. Ja chciałam do kogoś iść, ale wy mi pisaliście, nie, w ogóle zrób sama. Zrób sama, zrób sama, ja robię sama, zrób sama, zrób sama. I bardzo mnie namawialiście, więc mnie namówiliście. Piłam taśmę zgodnie z jakimś tam tutorialem, ale trochę tych tutorialów pooglądałam. To nie jest tak, że obejrzałam jeden tutorial. Natomiast jak najbardziej biorę pod uwagę, że mogłam zrobić to źle. No i wykonałam przed nałożeniem tego tejpa wczoraj masaż czoła i jeżeli chodzi o masaż czoła, to mam taki swój ulubiony od takiej pani, który łączy kilka kroków. Nie pamiętam, czy ja Wam go ostatecznie pokazywałam i czy ja go robiłam ostatecznie z Wami, czy nie. Myślę, że w którymś tam vlogu po prostu nagram, jak masuję czoło przed naklejeniem właśnie tejpów. No i co? No i tyle. No i nakleiłam. Dobra, no i pani pokazywała, mam tutaj ściereczkę namoczoną wodą, żeby nie szarpać, broń Boże, skóry, ściągając te tejpy, żeby je sobie tak zrolować. No i polecała właśnie użyć albo zmoczonego ręczniczka, albo olejku, żeby tak trochę to wiecie. No i zaraz zobaczymy, jak to zejdzie. Ja sobie tego tejpa, zanim go przykleiłam na twarz, słuchajcie, testowałam. Trochę tej wody tu wycisnę.
W sensie przykleiłam go sobie po prostu na rękę, żeby zobaczyć, jak łatwo to się odkleja, bądź jak trudno to się odkleja. Okej, odkleja się. No i właśnie, żeby w ten sposób ściągać, a nie, wiecie, tak na chama. Dobra, widzę, że skóra przede wszystkim pod spodem nie jest, wiecie, jakaś podrażniona. Okej. Widzę, że tu się robi trochę czerwone jednak pod tym, ale myślę, że to nie jest jakaś <gasps> reakcja alergiczna na klej, po prostu już umieram. Tylko czułam, jak wyrywa mi ten klej włoski i myślę, że to kwestia tego. No dobra, i teraz zajrzyjmy w lusterko, bo wy widzicie, a ja nic nie widzę. Powiem wam tak, nie widzę żadnego efektu. To znaczy widzę podobny efekt do tego efektu, który mam po plastrach na blizny, no nie? No bo jeżeli chodzi o te plastry na blizny, to jeszcze raz podsumowując, to wygląda tak, że one działają. Nie patrzę prosto w was, bo słońce bardzo świeci. One faktycznie działają, natomiast działają na zmarszczki, które są mimiczne. Czyli tak jak u mnie, tak? Że ta zmarszczka powstaje i jest widoczna w momencie, kiedy ja ściągam brwi. Czyli gdybym ostrzyknęła sobie tutaj teraz to miejsce botoksem i w ogóle nim nie poruszała, to jej by w ogóle nie było. Jeszcze jesteśmy na tym etapie. Jeżeli nic z tym nie zrobię, to ona przez lata od ściągania brwi będzie się pogłębiać i w końcu będzie permanentna, czyli nawet kiedy już nie będę ściągać brwi, to ta zmarszczka tam po prostu będzie i tak naprawdę nic się z tym nie zrobi. No ale jeszcze jest na tym etapie. Więc te plastry działają przede wszystkim dlatego, nie każdy rodzaj tych plastrów na blizny, ale mój ulubiony rodzaj tych plastrów na blizny działa w taki sposób, że jak przykleimy sobie, to po prostu nie możemy ściągnąć brwi. Nawet jak je próbujemy ściągnąć, to ten plaster tutaj, ten obszar, na który jest naklejony, tak jakby paraliżuje i ten obszar jest cały czas rozciągnięty, no nie? To już tak naprawdę, to już robi robotę. Dodatkowo robi nam taką okluzję, więc wszelka pielęgnacja nawilżająca, którą nałożymy pod ten plaster, to jakby bardziej działa, ta skóra jest taka bardziej nawilżona, bardziej odżywiona, bardziej zjada te składniki, które są w danym produkcie, co też działa bardzo pozytywnie na to, żeby tej zmarchy nie było widać, bo przesuszona skóra i nagle widzisz zmarszczki, których na co dzień nie widać i nie wiedziałaś, że je masz. Ja sobie tych plastrów na blizny cały czas używam, naklejam co noc, natomiast w momencie, kiedy zaczynam ściągać brwi, no to to nic nie daje. Więc to, bo one są reklamowane, pokazywane na TikToku, na Instagramie, po prostu w internecie, jako absolutny zamiennik botoksu. To nie jest absolutny zamiennik botoksu. Jakby, let's face it, nic nie jest absolutnym zamiennikiem botoksu. Okej, jeśli chodzi o to, to ja muszę jeszcze doczytać, jak często można to stosować. Czy to można robić codziennie? Czy ja mogę na przykład, wiecie, że wczoraj spróbowałam takiego sposobu oklejania, a dzisiaj spróbuję wieczorem na przykład innego sposobu oklejania, czy tak nie można? Lecę zrobić pielęgnację.
I lecę do roboty. Będę dzisiaj testowała do rolki bardzo głupią rzecz, której być może pożałuję. Dobra, słuchajcie, udało mi się odkopać w tych paczkach i odpakować wszystko. Tutaj mam taką naprawdę sporą paczkę od Minty Shop z okazji takiej promocji Back to School i tam, znaczy zrobiłam, jakby to była, taka promocja. No jest super promocja, bo tam jest aż do minus 70%, między innymi na te produkty. W środku były dwie tego rozmiaru, w sensie tego koloru kosmetyczki tego typu w dwóch rozmiarach. Taka kosmetyczka i czekajcie. I jeszcze taki maluszek. No i one były wypchane po brzegi. Tutaj mamy, widzicie, z pędzlami. Różnymi, różnymi produktami. Gąbki, gąbki, balsam do demakijażu, różne rzeczy. Słuchajcie, zobaczcie, co było w środku. I know, mega się jaram, mega się cieszę. Czy znacie ten kremik? Jestem go bardzo ciekawa. Po opisie nie wiem, czy on będzie spoko do mojej cery, czy nie będzie po prostu za lekki, więc na pewno przetestujemy. I słuchajcie, pomiędzy jeszcze wieloma produktami, które to były, maski biodance niebieską, wiadomo, znamy, testowaliśmy, ale żółtej nie znamy, nie testowaliśmy. Więc przetestujemy sobie oczywiście w byle do botoksu. Teraz sprzątam to wszystko, bo wygląda to mniej więcej tak i lecę na siłownię. Hej, hej, hej. Nie odzywałam się do Was jakiś czas, to znaczy nie vlogowałam. Jezu, strasznie długo, bo nie vlogowałam. To będzie dłuższa pogadanka, więc możecie już tą część vloga potraktować sobie jak podcast i po prostu słuchać i coś tam robić, bo tutaj kompletnie nie będzie na co patrzeć. Nie odzywałam się do Was vlogowo, tak żebym siadła przed kamerą do vloga kilka tygodni. Ratuje mnie to, jeżeli chodzi o publikację i o to, że no nie ma kilkutygodniowego przystoju na kanale. Moje vlogi zawsze są, znaczy zawsze, czasem są dużo bardziej do tyłu, ale przeważnie są 2 tygodnie do tyłu. W sensie wy jesteście 2 tygodnie do tyłu oglądając vlogi z tym, co się u mnie dzieje. No bo trzeba mieć czas, żeby to nagrać, zmontować, wiecie. I to tak mniej więcej mija 2 tygodnie i tak to idzie. A jako że miałam sporo materiałów z wyjazdu na wakacje, no to wiecie, to przestój na kanale teraz będzie jakieś około 2 tygodni, a nie na przykład miesiąc. Przyszłam trochę pogadać o tym, co się u mnie działo, dlaczego tak długo nie gadałam, bo możliwe, że ta wypowiedź będzie bardzo chaotyczna. Bo to jest tak, że moi widzowie, odbiorcy tych filmów dzielą się na pewne grupy. I dla mnie, w moim serduszku, Jest grupa takich moich widzów, mojej społeczności. To są przecudowne, przekochane osóbki i powiem Wam, że gdybyście tylko Wy oglądali te vlogi i gdybym miała pewność, że nikt inny tego nie zobaczy, to ja bym się chyba z Wami prawie wszystkim dzieliła. Naprawdę. Ale no wiadomo, są jeszcze tacy widzowie z doskoku, tacy, którzy trochę mnie lubią, trochę mnie nie lubią, dla których jestem nowo odkrytym kanałem. I są też tacy, którzy bardzo mnie nie lubią, ale oglądają. I tacy, którzy dopiero wpadli, albo którzy wpadają raz na jakiś czas zobaczyć, co u mnie, z nadzieją, że może coś bardzo złego, bo bardzo mnie nie lubią. Słuchajcie, są tacy ludzie, ja nigdy tego nie zrozumiem. Dlaczego bodźcujemy się oglądaniem osób, których nie lubimy? Never mind. No i dążę do tego, że do tych, którzy mnie lubią... <laughs> Kurczę, no ja strasznie nie lubię tak wam robić, że wracam na kanał po jakimś czasie, no i mówię, wy tutaj tej przerwy tak nie odczujecie jak ja. Kiedy działo się coś w moim życiu takiego i zachować się jak gdyby nigdy nic. Nie uważam, że jestem winna wam o tym mówić, bo często niektórzy odbiorcy, niektórzy bardzo lubią twórcom wrzucać po prostu w gardło takie jesteś mi winna powiedzieć, kiedy miałaś ostatni okres. Nie jestem, kochanie, ale po prostu tak wolę robić. No i wiadomo, że są rzeczy, o których po prostu nie powiem albo nie nazwę ich wprost. No ale dążę do tego, że chcę powiedzieć, co się u mnie działo przez ten czas i wiem, że zawsze jak ja mówię o tym, że mi źle, to dla chociażby jednej osoby to będzie takie przytulenie, że hej, zobacz, ja też tak mam, nie jesteś sam, sama, coś tam, coś tam i to już jest warte tego, żeby się podzielić. Ostrzegałam, że to może być chaotyczne. Mam za sobą, mam nadzieję, że za sobą nie najlepszy okres kilku tygodni. Teraz na przykład wstałam i umyłam włosy i zęby, co jest dla mnie bardzo dużym, bardzo dużym takim, wiecie, no to było trudne. I wiem, że są osoby, które będą wiedzieć dokładnie, o czym ja mówię, a są osoby, do których kompletnie to nie dojdzie, ale warto mówić do tych, do których dojdzie. Ja tak czasem mam i wiercę się tutaj strasznie, przepraszam, bo przez to światło będzie wariować. I ci widzowie, którzy są ze mną bardzo długo, no to wiedzą, że ja tak czasem mam, że mam po prostu nie najlepszy okres psychicznie. I teraz właśnie mam za sobą ten nie najlepszy okres psychicznie. Ostatni, który kojarzę, był około 2 lat temu, jak remontowałam mieszkanie. Wydaje mi się, że to było wtedy, że to było 2 lata. To było chyba pod koniec wakacji, może na początku wakacji. I nagrywałam wtedy, dzieliłam się tym z wami. Teraz nie byłam w stanie psychicznie za bardzo nagrywać. Znaczy, nagrywałam, ale takie materiały, wiecie, rolki dla klienta. To jest o wiele łatwiejsze, bo w momencie, kiedy ja się bardzo źle czuję psychicznie i mam nagrać rolkę dla klienta, to jest do zrobienia.
To jest totalnie do zrobienia. I to jest nawet taka fajna ucieczka od tego, jak ja się czuję, bo ja teraz skupię się na tym produkcie i po prostu będę robiła materiał dookoła tego produktu. No ale jednak w momencie, kiedy odpalam kamerę do vloga, no to wiecie, no to wtedy już się nie da ukryć tego. Przed samym sobą też, więc te vlogi to jest takie lustro, to jest bardzo trudne. Myślę, że się na to złożyło trochę jakichś takich czynników i bodźców, bo wyjazd na wakacje. Ja, słuchajcie, przed tym wyjazdem na wakacje bardzo dużo pracowałam. Chodzi mi o objętość. Nie będziemy się teraz pochylać nad tym, czy według Was, czy mnie praca twórcy internetowego jest trudna, czy nie jest trudna. To nie ma znaczenia. Żeby to była najprostsza praca na świecie, to jeżeli jest jej bardzo dużo objętościowo, no to jest jej dużo objętościowo i może na przykład nie starczyć czasu. I może to być wtedy przytłaczające. No więc, żeby nie było przestoju na różnych kanałach moich, przed wyjazdem do Sopotu bardzo dużo pracowałam. To znaczy kompletnie mam na myśli, kompletnie wyrzucając przez okno higienę życia, higienę pracy, higienę snu, higienę czegokolwiek. Bardzo. Zarywając nocki, nie śpiąc, pijąc hektolitry energetyków i kofeiny, żeby tylko zrobić tych materiałów jak najwięcej, żeby wywiązać się z różnych kontraktów z klientami. No i pojechałam do tego Sopotu z takim, dobra, to teraz sobie odpocznę. Ja myślę, że ja gdzieś podświadomie czułam, że ja muszę sobie zapracować na to, że mogę wyjechać i sobie odpoczywać. W sensie, wiecie, nie tak realnie, jakoś materialnie, tylko w mojej głowie. No i na tym wyjeździe w tym Sopocie wszystkie te materiały zostały usunięte. Ktoś kiedyś nie mówił w jakimś filmie, nie pamiętam kto to był, coś w stylu Black dba o nasze zdrowie i kondycję. Czy co, nie było czegoś takiego? Black dba o to, żebym dostała zawału serca. Jezu, mam nadzieję, że nie. Tfu, tfu, tfu. Ja je przez przypadek usunęłam. Na tym wyjeździe. <clears throat> Zrzucając materiały na dysk zewnętrzny, coś się musiało skiepścić. Coś gdzieś, może byłam bardzo zmęczona, może byłam zaaferowana tym całym morzem i tak dalej. Takie rzeczy raczej mi się nie zdarzają, bo ja raczej wiem, co robię, ale no... Ja się, słuchajcie, zorientowałam dopiero we Wrocławiu. Wróciłam, zobaczyłam, że wiecie, że chcę usiąść do montażu na przykład tych materiałów dla klienta, bo wszystko miałam tak pod kreseczkę zaplanowane, bo za półtora tygodnia około miałam kolejny tygodniowy wyjazd do rodziny. Tam był ślub, jakieś różne takie rodzinne uroczystości, no musiałam tam pojechać. I ja patrzę, tych materiałów nie ma. Załamałam się, w sensie no bardzo mocno się załamałam, że ich nie ma, bo przestraszyłam się, że a co jak ja teraz czasowo, chodzi o objętość i o czas, po prostu co jak teraz, choćbym nie spała, nie jadła, nie piła, To co jak nie wystarczy czasu, żeby stworzyć te materiały, żeby one były dobre, jakościowe, żeby je zmontować, dostarczyć. Klient zawsze może chcieć nanieść jakieś poprawki. No i jeszcze takie materiały do mnie, w sensie bez współpracy z klientem, żeby nie było przestoju, no nie? Bardzo mnie to przytłoczyło, dlatego nie było kompletnie w tym przestrzeni, żeby nagrywać dla Was, plus tutaj, wiecie, vlogi, plus co miałam nagrać vloga, jak płaczę, czy jak się wkurzam, czy jak siedzę i montuję. Udało mi się z tego wybrnąć. Wczoraj zdałam, bo to się ciągnęło, w sensie zaległości przez to się ciągnęły bardzo długo. No i wiecie, takie poczucie, że cała twoja praca kilkutygodniowa poszła na marne, no to po prostu boli, nie? Czym by ta praca nie była. Tak sobie teraz myślę, że ale ja sobie strasznie umniejszam, że cały czas mówię, no już nieważne, czy to jest trudne, czym by ta praca nie była, jakbym po prostu robiła coś złego albo takiego haniebnego. I to jest chyba kwestia tego, że ja przesiąkłam tym, jak niektórzy ludzie w internecie nienawidzą twórców internetowych. No ale nieważne, to jest temat na zupełnie osobny odcinek. No i wczoraj zdałam ostatnie materiały, które były tak robione, wiecie, z nożem na gardle, właśnie jako pokłosie tamtego usunięcia plików. No i uznałam, że dobra, trzeba coś zrobić z tym gorszym samopoczuciem psychicznym, bo jest coraz gorzej. Uznałam, że dzisiaj wstanę i będę robiła po kolei rzeczy wypisane na kartce. Weź leki, wypij wodę, umyj zęby, umyj włosy, pogadaj do vloga, nie siadaj do pracy. Oczywiście w międzyczasie wydarzyły się też w moim życiu prywatnym jakieś rzeczy dookoła mnie, które no nie pomogły, żebym się czuła jakoś super. Wiecie, no w życiach prywatnych twórców w internecie dzieją się rzeczy. Tak to mówię, bo czasem wiem, że nam się wydaje, bo ja się łapię na tym, że mnie się nawet tak czasami wydaje, że oglądam jakąś tam moją ulubioną youtuberkę czy kogoś i mam takie, że jak ta osoba zaczyna mówić o jakichś rzeczach z prawdziwego życia, to ja mam takie, że dochodzi do mnie, że dobra, ta gadająca głowa w ekranie to jest realna osoba po drugiej stronie, która ma takie problemy jak ja. W moim życiu prywatnym też podziały się jakieś rzeczy mniej lub bardziej zależne ode mnie, które, no z którymi może lepiej bym sobie poradziła, ale już wiecie, już coś się działo, w sensie, że już ten mój stan psychiczny był średni, więc one tylko dały oliwy do ognia. To są raczej takie rzeczy dotyczące rodziny, rodzinnych spraw, jakichś tam bliskich mi osób, więc ja raczej no nie będę się nimi tutaj dzielić. Czuję, że płacę za ten wyjazd do Sopotu, tak, no wiecie, o co mi chodzi. Ale Nie zatrzymało mnie to przed zaplanowaniem kolejnego wyjazdu. Znaczy, no to nie ja zaplanowałam ten wyjazd. Jadę do Karpacza. Najpierw wiedziałam tylko, że jadę w góry. Potem komuś się wygadało, że to jest Karpacz. I nie wiem nic więcej. W sensie wiem, że będę wchodziła na Śnieżkę. I nie wiem nic więcej. Nie mam rzeczy w góry, bo tak jak nie byłam nigdy nad morzem, no to nie byłam też nigdy w górach. Byłam w Polanicy Zdrój rok temu, ale ja tam też zachorowałam, różne rzeczy miały miejsce, przez co to nie był taki typowo wypad w góry, w góry, w góry, więc ten teraz do Karpacza traktuję jako typowo wypad w góry i nie mam rzeczy w góry, które są potrzebne. Więc je pozamawiałam i jak przyjdą, to Wam pokażę, typu wiecie, jakaś kurtka przeciwwiatrowa, przeciwdeszczowa, jakieś bardziej takie rzeczy. Mam nadzieję, że dobre pozamawiałam, bo nigdy tego nie robiłam. Nigdy nie kupowałam kurtki przeciwdeszczowej, więc nie wiem, czy kryteria, którymi się kierowałam, były dobre. I do przodu. Mam nadzieję, że jutro, pojutrze i po pojutrze i po, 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 pojutrze będę się czuła coraz lepiej, lepiej, lepiej. Dałam sobie jeszcze, słuchajcie, przez ten okres czasu jako przestrogę. To ma być przestroga, co teraz mówię. I ja wiem w ogóle, słuchajcie, przepraszam was, wiem, że wyglądam na twarzy bardzo brzydko i że nieprzyjemnie się na mnie patrzy. Widzę to cały czas w podglądzie. Co mogę wam powiedzieć? No, życie. Także przepraszam, obiecuję się ogarnąć do kolejnych vlogów i was już nie straszyć. Dałam sobie, słuchajcie, w trakcie tego okresu, o którym mówię, dałam sobie wejść na głowę. Kurczę, to będzie strasznie głupie i czuję, że to mnie dokopało. Ja nie jestem płatkiem śniegu. Przepraszam, jeżeli kogoś uraża to określenie. Nie jestem taką delikatną mimozką, takim płatkiem śniegu. Definitywnie, wręcz przeciwnie. Raczej w życiu prywatnym słyszę, że za mocno, za ostro, za twardo. Natomiast jestem przy tym osobą bardzo taką, że ja chcę być bardzo w porządku w stosunku do kogoś. I czasem mnie to gubi. I bardzo ciężko jest wypośrodkować, ale uważajcie też na to, bo ja chcę być bardzo w porządku i tutaj nie mogę powiedzieć dokładnie, o co chodzi. No właśnie, żeby nikomu się nie zrobiło przykro i też, żeby zaraz ta osoba do mnie nie wypisywała i nie truła mi dupy, bo moja cierpliwość jest na wykończeniu. Absolutnie do każdego spotkanego człowieka, nawet na ulicy, chcę być bardzo w porządku. I bardzo dużą wagę przykładam do tego, czy na przykład moralnie dobrze się zachowałam, aby na pewno w stosunku do tej osoby. Tego okresu po prostu dwie osoby się do mnie odezwały, nieznane, z jakimiś takimi rzeczami, że wiem o tym, że każdy, nie mogę powiedzieć, że każdy, bo nie znam prywatnie każdego twórcy, ale wiem o tym, że raczej jak znam ludzi, to większość twórców nie odczytałoby nawet wiadomości od tych, większość ludzi, nieważne czy są twórcami, nie odczytałoby nawet wiadomości, a już na pewno nie próbowałoby pomóc czy rozwiązać problemu tych osób, a ja nie dość, że odczytałam, no to jeszcze zaangażowałam się w odpowiedź i powiedzmy rozwiązanie problemu. Po czym uświadomiłam sobie po wszystkim, że po prostu dałam sobie wejść na głowę, bo na do widzenia. Wiem, że to musi być bardzo wkurzające, że ja nie mówię dokładnie, o co chodzi. Przepraszam Was. Ja bym się wkurzyła. Że na koniec jeszcze usłyszałam, że niewystarczająco chujowo i po prostu mogłabym lepiej pomóc i w ogóle to chuj mi w dupę, nie? <clears throat> No i to też trafiło na takie podłoże, że czułam, że leżę skopana i jeszcze podchodzą, nie wiem, podchodzą dwie staruszki, taką analogię dam, że leżę skopana na ulicy i podchodzą do mnie dwie staruszki, jedna po drugiej, pytając, czy ja im dołożę do leków pieniądze i ja wyciągam te pieniądze, żeby im dać jakieś moje ostatnie. One te pieniądze biorą łapczywie i mówią, kurwa, co tak mało? I jeszcze mnie dokopują. To były takie sytuacje. Także jeszcze się dałam zrobić, więc mówię to teraz w takim kontekście, że uważajcie. W sensie naprawdę, kurde, ciężko jest, no nie wiem, mnie ciężko jest wypośrodkować, powiem wam. I mam swoje lata i naprawdę z niejednego pieca chleb jadłam. I ciężko mi jest wypośrodkować, jeśli chodzi właśnie o bycie takim życzliwym i dobrym w stosunku do innych ludzi. Gdzie się kończy bycie dobrym i miłym i takim życzliwym, a zaczyna się już dawanie sobie wejść na głowę. Ja nie potrafię tego określić. Także tak, dobra, chyba wszystko. Te poprzednie nagrania są sprzed tygodni, ale to, co teraz widzicie, już jest bardziej aktualne. Także mam nadzieję, że u Was jest wszystko dobrze. A jeżeli macie jakiś taki gorszy okres, to się trzymajcie. Po prostu się trzymajcie, bo musimy się trzymać, bo kto nas będzie trzymać, nie? No i widzimy się w kolejnym vlogu. I buziaki. No i napiszcie w komentarzach, co tam u Was. Bo wy wiecie, co u mnie, a ja nie wiem, co u Was. Bye. Do zobaczenia.